Festyn rodzinny w Chrząstowicach w tym roku przebiegł pod znakiem sportu wśród przedszkolaków.
Zorganizowaliśmy pierwszą mini olimpiadę sportową. Dzisiaj jest pierwsza próba, a myślę, że w następnych latach będziemy próbować zapraszać do właśnie konkurencji sportowych inne przedszkola. Naszym zamysłem jest, żeby zachęcić do ruchu, dlatego kto weźmie udział, wygrywa.
Niektórych dzieci do ruchu nie trzeba namawiać, inne potrzebują drobnej zachęty.
No Amelkę to najłatwiej chyba słodyczami przekupić. To mogłaby cały dzień biegać. Na trampolinie lubi skakać, biegać, bardzo lubi na rowerku jeździć. A Oliwka powtarza po starszej siostrze wszystko.
Dobrą zachętą mogą też być ciekawe konkurencje.
Będziemy mieli sadzenie marchewek, rzut ziemniakami oraz e, slalom z cebulą. Nasze przedszkole ogólnie się zajmuje zdrową żywnością, zdrowym jedzeniem. Jemy zdrowo, przygotowujemy zdrowe kanapki, zdrowe sałatki, dzieci piją wodę, także jedzą zioła, które sami hodujemy.
Jak będę miała dziesięć lat, to wtedy będę zaczynać już grać w piłkę.
Na co dzień grasz w piłkę z tatą?
Tak. Nie, nie na co dzień. Często bardzo.
Słyszałam, że będzie sadzenie marchewki. Będziesz sadzić marchewkę?
Tak.
Super. A lubisz jakiś sport?
Tak.
Jaki?
Tańczenie i, i pływanie.
Nie tylko przedszkole ma na uwadze zdrowy tryb życia. Cała gmina ciągle rozwija się w tym kierunku.
Trzeba zaszczepić w nich tą chęć, żeby, żeby po prostu wszyscy ćwiczyli, wszyscy korzystali z jakichś, z jakichś możliwości. Mamy boiska, Orlik w Dębskiej Kuźni, mamy halę sportową w Chrząstowicach.
A w nich możliwości rozwoju w dziedzinie sportu dla starszych i młodszych.
Mam nadzieję, że od najmłodszych lat, jak zaszczepimy tą chęć do sportu, to ona zaowocuje.
Maria Spólna, Chrząstowice T V.